Mój syn wrócił do domu z tym małym ulicznym psem. Nie mogłem sobie wyobrazić, jak zmieni to moje życie. W małym, przytulnym domu na obrzeżach spokojnego miasteczka żyje mężczyzna o imieniu Marek, samotny ojciec. Dom, choć ciepły i pełen wspomnień, nosi w sobie subtelną nutę samotności. Marek, mężczyzna w średnim wieku, prowadzi uporządkowane i spokojne życie. Od czasu, gdy stracił żonę, stał się emocjonalnie zdystansowany. Skupił się na pracy i utrzymaniu porządku, starając się zapewnić synowi stabilność, choć sam zmaga się z poczuciem straty. Jego syn, Piotrek, to chłopiec o wielkim sercu, zawsze gotów pomóc potrzebującym. Ma około jedenaście lat, a jego największą pasją są zwierzęta. Choć Marek jest surowy i nie zawsze rozumie uczuciowość syna, Piotrek nie traci nadziei na to, że jego ojciec kiedyś się otworzy. Pewnego dnia, gdy Piotrek wraca ze szkoły, trzyma w rękach małego, zaniedbanego psa. Pies jest brudny, ma skołtunioną sierść, ale w jego oczach widać nadzieję i wdzięczność. Chłopiec jest podekscytowany, a jego radość jest zaraźliwa. Tato, czy mogę go zatrzymać? Pyta z nadzieją w głosie. Marek spogląda na psa z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony rozumie, że chłopiec chce pomóc, z drugiej jednak boi się, że wprowadzenie zwierzęcia do domu zburzy jego skrupulatnie budowaną codzienność. Musimy to przemyśleć, Piotrek odpowiada, unikając bezpośredniego odrzucenia. Dlaczego Marek jest tak niechętny? Co kryje się za jego ostrożnością? To pytania, które zaczynają kłębić się w głowie chłopca, ale jeszcze nie zna odpowiedzi. Marek, mimo początkowej niechęci, decyduje się dać psu szansę na tymczasowe schronienie. Wprowadzenie psa do domu zaczyna jednak wywoływać drobne problemy. Pies, który dotychczas żył na ulicy, nie zna domowych zasad. Niekiedy robi bałagan, czasem szczeka w nieodpowiednich momentach, co szybko zaczyna irytować Marka. Mężczyzna jest przyzwyczajony do porządku i ciszy, a obecność psa burzy jego codzienną rutynę. Pewnego wieczoru, gdy Piotrek kąpie psa w wannie, opowiada ojcu historię, jak znalazł zwierzę na ulicy, porzucone i głodne. Te słowa trafiają głęboko do serca Marka, choć stara się tego nie pokazywać. Zaczyna się zastanawiać, czy nie jest zbyt surowy wobec psa i syna. W tym momencie coś w nim pęka, ziarno wątpliwości zostaje zasiane. Może pozwolenie psu na pozostanie na dłużej nie jest tak złym pomysłem? Z każdym dniem obecność psa zaczyna wpływać na domową atmosferę. Piotrek jest szczęśliwszy, ale Marek wciąż walczy z uczuciami, które narastają w jego sercu. Czy uda mu się przezwyciężyć swoje obawy? Jakie zmiany przyniesie ten mały, bezdomny pies do ich życia? Marek siedział przy kuchennym stole, wpatrując się w kubek herbaty.
Przez okno wpadały ciepłe promienie jesiennego słońca, ale on zdawał się nie dostrzegać piękna tego dnia. Myśli uciekały mu w przeszłość, do czasów, gdy był jeszcze młodym chłopcem. Przypomniał sobie psa, którego miał w dzieciństwie, wiernego towarzysza, którego musiał oddać, gdy rodzina przeprowadzała się do mieszkania, gdzie zwierzęta nie były dozwolone. To rozstanie było dla niego bolesne, a strata ta ukształtowała jego podejście do miłości i przywiązania. Lepiej nie przywiązywać się zbyt mocno, mawiał sobie w tamtych latach, by ukoić ból. Teraz, wiele lat później, te same uczucia zaczynały znów dochodzić do głosu. Obserwując, jak Piotrek bawi się z psem w salonie, Marek nie mógł nie zauważyć, jak bardzo chłopiec jest szczęśliwy. W sercu mężczyzny rosła niepewność. Czy pozwolić sobie na przywiązanie do tego małego, kudłatego stworzenia? Wiedział, że miłość do zwierząt przynosi zarówno radość, jak i ból. Walczył z myślami, próbując rozstrzygnąć, co jest dla nich obojga najlepsze. Pies, nazwany przez Piotrka Rudy, powoli zjednywał sobie serce Marka. Każdego dnia, gdy Marek wracał z pracy, Rudy czekał na niego przy drzwiach, merdając ogonem na jego widok. Początkowo Marek traktował to z dystansem, ale z czasem zaczął doceniać tę bezwarunkową lojalność i radość, którą pies wnosił do ich domu. Często wieczorami, gdy dom cichł, Marek siadał w fotelu, a Rudy zbliżał się nieśmiało, siadając u jego nóg. Te momenty, choć ciche, zaczynały znaczyć dla niego coraz więcej. Z dnia na dzień relacja między ojcem a synem zaczynała się zmieniać. Marek zauważył, że Piotrek stawał się bardziej odpowiedzialny, dbał o Rudego, pilnował, by pies był nakarmiony i wyprowadzony na spacery. Chłopiec, dotychczas nieco zamknięty w sobie, zaczął otwierać się przed ojcem, opowiadając mu o swoich szkolnych przygodach i marzeniach. Rudy był mostem łączącym ich oboje, punktem wyjścia do wielu wspólnych chwil, które wcześniej były rzadkością. Marek, który wcześniej był surowy i chłodny, zaczął dostrzegać, że pies wniósł do ich życia coś, czego brakowało od lat: ciepło i bliskość. Wspólne spacery, podczas których Piotrek z entuzjazmem opowiadał ojcu o wszystkim, co go fascynuje, stały się codziennym rytuałem. Marek czuł, jak stopniowo łamie się bariera, którą tak długo budował wokół siebie. Relacja Marka z Rudym także się zmieniała. Z początku pełna dystansu i rezerwy, teraz stawała się coraz cieplejsza. Marek zauważył, że zaczął troszczyć się o psa, nie tylko z obowiązku, ale i z przywiązania. Każdy dzień spędzony razem umacniał tę więź, a Marek zaczął sobie zdawać sprawę, jak wiele Rudy znaczy nie tylko dla Piotrka, ale i dla niego samego. W miarę jak relacje w domu ulegały przemianie, Marek zaczął dostrzegać, że ten mały pies, którego nie chciał na początku przyjąć, stał się dla nich symbolem nowego początku.
Marek, mimo rosnącego przywiązania do Rudego, nie mógł pozbyć się swoich wewnętrznych obaw. Głównym konfliktem, z którym się zmagał, była jego własna emocjonalna blokada. Bał się ponownego przywiązania, które mogłoby przynieść mu ból w przyszłości. Marek wiedział, że jeśli Rudy zostanie z nimi na stałe, może się z nim związać równie mocno, jak kiedyś z psem z dzieciństwa, którego stracił. To właśnie ta myśl nieustannie go dręczyła. Czy warto otwierać się na nowe uczucia, skoro mogą one przynieść cierpienie? Zewnętrzny konflikt narastał, gdy sąsiad, starszy, samotny mężczyzna o imieniu Janusz, zaczął zwracać uwagę na Rudego. Janusz zawsze trzymał się na dystans od innych, ale gdy zobaczył, jak Piotrek spaceruje z psem, rozpoznał w nim zaginionego zwierzaka, który wcześniej często błąkał się po okolicy. Zaniepokojony tym, że pies może być bezdomny i że Marek nie posiadał formalnych dokumentów potwierdzających jego własność, Janusz zgłosił sprawę do lokalnych władz. W krótkim czasie Marek otrzymał powiadomienie od Straży Miejskiej o konieczności potwierdzenia pochodzenia Rudego. Ta sytuacja postawiła Marka w trudnej sytuacji, jeśli nie zdoła udowodnić, że Rudy należy do niego, może stracić psa, który stał się ważną częścią ich życia. Gdy Marek dowiedział się o zgłoszeniu Janusza, poczuł się zdradzony i zaniepokojony. Wiedział, że Piotrek nie przeżyłby rozstania z Rudym, a on sam nie chciał stracić tej nowo odkrytej bliskości z synem i psem. To było jak powtórka z jego przeszłości, kiedy musiał oddać swojego psa. Jednak tym razem Marek postanowił walczyć. Był to dla niego moment przełomowy, zdał sobie sprawę, że Rudy nie jest tylko psem, ale symbolem odbudowy jego relacji z synem i jego własnego, odradzającego się życia emocjonalnego. Zaskakując nawet samego siebie, Marek zdecydował się podjąć działania. Zaczął od odwiedzenia Janusza, by porozmawiać z nim o całej sytuacji. Ku jego zaskoczeniu okazało się, że Janusz, choć z pozoru surowy, miał swoje powody, by zgłosić psa, martwił się, że Rudy może skończyć znowu na ulicy. Rozmowa między nimi, choć początkowo pełna napięcia, stopniowo zmieniła się w konstruktywny dialog. Marek opowiedział o zmianach, jakie Rudy wprowadził do jego życia, a Janusz, widząc szczerość i determinację Marka, zaczął zmieniać swoje podejście. Kolejnym punktem zwrotnym była reakcja społeczności. Gdy Piotrek opowiedział o całej sytuacji swoim kolegom ze szkoły, wieść o możliwej utracie Rudego szybko rozeszła się po miasteczku. Sąsiedzi, którzy wcześniej z dystansem podchodzili do Marka i jego zamkniętego stylu życia, zaczęli oferować pomoc. Niektórzy przynieśli zdjęcia Rudego, które mogłyby posłużyć jako dowód, że pies od jakiegoś czasu mieszka z Markiem i Piotrkiem. Marek, zaskoczony tym wsparciem, poczuł, że nie jest już sam. To doświadczenie pokazało mu, że nie tylko Rudy, ale i cała społeczność stała się dla niego ważna. I choć początkowo sądził, że nie można polegać na innych, teraz widział, jak bardzo się mylił. Był to dla niego moment wielkiej zmiany nie tylko w relacji z psem, ale także z ludźmi wokół.
Nadszedł dzień, którego Marek obawiał się najbardziej. Przed jego domem pojawił się samochód Straży Miejskiej. Piotrek trzymał Rudego w ramionach, jego oczy pełne były łez. Marek wiedział, że musi działać, by nie stracić psa, który stał się częścią ich rodziny. Czuł, że całe jego życie zależy od tego momentu. Gdy funkcjonariusze zapukali do drzwi, Marek poczuł silny, wewnętrzny opór. Nigdy wcześniej nie czuł takiej determinacji, takiej potrzeby walki o coś, co stało się dla niego tak cenne. To nasz pies, powiedział stanowczo, stojąc w progu z Piotrkiem i Rudym. Jego głos był mocny, ale pełen emocji, których nie potrafił już dłużej tłumić. Rudy jest częścią naszej rodziny i nie pozwolę, by został nam odebrany. Funkcjonariusze spojrzeli na Marka z pewnym zaskoczeniem. Byli przygotowani na zwyczajną interwencję, a nie na tak emocjonalną odpowiedź. W tym momencie na scenę wkroczył Janusz, sąsiad, który wcześniej zgłosił sprawę. Marek, rozmawialiśmy o tym, powiedział z nieco łagodniejszym tonem. Zgłosiłem to, bo się martwiłem, że pies nie ma właściwej opieki. Ale widzę, jak ważny jest dla was. To nie jest tylko pies, to członek rodziny. Janusz zwrócił się do funkcjonariuszy i dodał, sądzę, że możemy znaleźć sposób, aby ten pies pozostał tam, gdzie jego miejsce. Z pomocą Janusza i innych sąsiadów, którzy przyszli wspierać Marka, udało się udowodnić, że Rudy jest teraz pełnoprawnym członkiem ich domu. Funkcjonariusze, widząc zgodność wszystkich świadków oraz determinację Marka, postanowili zrezygnować z dalszych działań. Macie rację, powiedział jeden z nich. Ten pies jest w dobrych rękach. Gdy samochód Straży Miejskiej odjechał, Marek poczuł ogromną ulgę. Spojrzał na Piotrka, który mocno przytulał Rudego i zdał sobie sprawę, jak wiele zmieniło się w ich życiu od momentu, gdy ten mały pies pojawił się w ich domu. Rudy nie tylko zjednoczył ich rodziny, ale także pomógł Markowi otworzyć się na uczucia, których unikał przez lata. Marek zrozumiał, że jego obawy przed przywiązaniem i emocjonalnym bólem były nieuzasadnione. Rudy pokazał mu, że miłość i bliskość to wartości, które warto pielęgnować, nawet jeśli czasami przynoszą one trudne chwile. Od tego dnia Marek inaczej patrzył na świat. Otworzył się na ludzi wokół siebie, nawiązał bliższe relacje z sąsiadami, a przede wszystkim pogłębił więź z synem. Piotrek czuł, że jego ojciec stał się bardziej ciepły i dostępny, a wspólne chwile z Rudym stały się dla nich codzienną radością. Marek wiedział, że ta zmiana była możliwa dzięki temu małemu psu, który pojawił się w ich życiu zupełnie niespodziewanie. Na koniec dnia, gdy Marek, Piotrek i Rudy siedzieli razem na kanapie, Marek spojrzał na swojego syna i powiedział, czasem życie przynosi nam niespodzianki, które zmieniają nas na zawsze. Dzięki temu psu przypomniałem sobie, co znaczy naprawdę kochać. Ta historia zakończyła się ciepłym i pełnym nadziei momentem, który pokazał, że miłość i otwartość mogą zmienić nawet najbardziej zatwardziałe serce.